Ej, jeśli dobrze liczę, została ci jedna czwarta butli. Chcesz się wynurzyć?
Nie, nie, spokojnie, jestem blisko.
Jeśli zaraz czegoś nie znajdziesz, zwijamy się.
<laughs> Znajdę.
W porządku.
Cześć, witam was serdecznie w kolejnym materiale wideo na moim kanale z cyklu Zagrajmy sobie w Uncharted cztery. I dzisiaj będziemy, jak widzicie, sobie nurkować. Kurde, takie fajne widoczki mamy tutaj pod wodą, że chciałoby się każdą możliwą tutaj okolicę sprawdzić. I tutaj są takie miejsca, takie zakamarki, że ja gdybym był tutaj na miejscu twórców, poumieszczałbym pełno różnego rodzaju znajdziek. I tego się właśnie obawiam, że w takich miejscach gdzieś te znajdźki pewnie są poumieszczane, a ja je przegapię ze swoją ślepotą. W ogóle nie mamy poziomu tutaj tlenu w butli, tak więc mam nadzieję, że jest ona tak oskryptowana, że będzie nieskończona. To raczej nie przepłynę, więc sobie udamy tędy się. O, czekajcie, coś tutaj mam, coś tu mam, coś tu jest. Proszę, znajdźka. Zbadamy sobie oczywiście i niestety, ale daje mi to do zrozumienia, że dwie znajdźki gdzieś już pominąłem. Zastanawiam się, to wygląda po pierwsze jak ryba, a po drugie to wygląda jak samolot. <laughs> Nie wiem, dajcie znać, co wam to przypomina. Nie wiem, może jakaś ryba samolot. Ale mamy tu informację, że oczywiście jest to rekin, tak więc odpowiedź jest raczej oczywista. No dobra. Lecimy sobie dalej. Mam tu taka fajna cisza, taki spokój. O, coś tutaj mamy kolejnego.
Ej, chyba coś mam.
Co to?
Nie ma rdzy, kolor się zgadza. Może trafiło w skały, zanim spadło tutaj.
Co tam mamroczesz?
<laughs> Sorry, to chyba fragment naszego wraku. Muszę być blisko.
Drażnisz się ze mną, Drake. Oj, drażnisz.
Kurde, ale to jest naprawdę strasznie tak relaksuje mnie ten poziom, w którym się znajdujemy. Tutaj jeszcze popłynę. A, już chyba nie dopłynę tam.
Chciałem sprawdzić, czy czegoś nie przegapiłem. Ale już mi gra za bardzo nie pozwala tam dopłynąć. Mamy tutaj, widzicie, jakiś wrak. Zwróćcie uwagę, mamy jakieś koła. Tam jakieś fragmenty blachy. O proszę, zwróćcie uwagę. Dotarliśmy gdzieś.
A, tu jesteś. Mam ją.
Dobra, jak to wygląda?
Poobijana, ale cała. Okej, spróbujmy. Jest. O! <laughs> Rybki lubią pływać. Jestem w środku. O, większość ładunku jest na miejscu. Policzmy. Jeden, dwa, trzy, cztery. Okej, wychodzi mi, że brakuje dwóch skrzyń. Poszukam ich.
Czekaj, a może najpierw wypłyniesz i zmienisz butlę?
Skrzynia musi być niedaleko, dam radę.
Tutaj mamy, zwróćcie uwagę, jedną.
A, znalazłem jedną.
Oj, czy będzie to łatwo wydostać?
Ach, cholera. Skrzynia jest zakleszczona pod przyczepą.
Wiesz co? Najpierw zabezpiecz tę drugą skrzynię, a potem podniesiemy ci przyczepę.
To dlatego zarabiasz więcej ode mnie.
Ta, jasne.
Jak widzicie, to nie jest trudne do odnalezienia. Mamy już drugą skrzynię.
Aha, mam drugą.
Mamy jedną, jeszcze druga. Przenieś ją do przyczepy. Już dopływamy.
W porządku, do miłego.
Kurde, fajnie tutaj jest to e, rozegrane, jeśli chodzi o tą tutaj mechanikę pływania, fizykę. Okej, włóżmy ją tutaj.
Dobra, pierwsza skrzynia zabezpieczona.
Dobry timing. Jesteśmy nad tobą, spuszczamy suwnicę.
Wiecie co, coś czuję, że to nie wyjdzie za pierwszym razem na pewno. Byłoby za łatwo.
Uwaga, schodzi.
Okej.
Dobra, jest na miejscu. Podepnij przyczepę, podniesiemy ci ją trochę.
Okej, mam linę. Zrobię pętlę wokół jednej z osi.
Powinno trzymać.
Tak.
Czekajcie. Pętle wokół osi. Tutaj. W ten sposób.
Dobra, jeden z głowy.
Drake, miej oko na poziom powietrza.
A spokojnie.
Wiecie co? Bardziej podejrzewam to, że jakiś zaraz rekin mnie dopadnie <laughs> i będzie po wszystkim. Dobra.
Jest drugi. Okej, przyczepa podpięta, wciągajcie.
W porządku, tylko odpłyń stamtąd trochę.
No właśnie, chciałbym tutaj mieć...
Dobra, odpalaj.
No to w górę.
Chciałbym mieć dobry widok na to. Okej.
Okej, tyle wystarczy?
Tak, z zapasem. Nie przygniecie mnie?
<laughs> Zobaczymy.
E, dobra, mam drugą skrzynię. Ustawię ją przy pozostałych.
Nie podoba mi się, że tak łatwo idzie. Coś tu podejrzane jest. Czekajcie, wpłyniemy sobie do środka, bo inaczej będzie to ciężko tutaj w ogóle wykonać. Ale kurde, fajna jest ta tutaj, naprawdę. Zobaczcie, ta fizyka, jak ta skrzynia po prostu mnie ciągnie do dołu. Ja muszę tutaj klikać X-em, żeby móc ją tutaj podnieść. Dobra. Załatwione.
E, no właśnie, no właśnie. I po bólu. O rany.
Stąd jak najprędzej wypłynąć.
No to mamy cały ładunek. No i zostało mi tlenu na pięć minut.
Jezu. To może powinieneś tam jeszcze zostać i poszukać jakichś innych skarbów.
<laughs> Na dzisiaj starczy.
Chcesz podwózkę?
<laughs> A chętnie.
Daj znać, jak będziesz na suwnicy.
Wiecie co, mi się wydaje, że tutaj będziemy mieć nieskończoną ilość tego tlenu, no bo normalnie byłby pasek, nie? Który by nam tutaj, który by nas informował o tym, że musimy wypłynąć, więc sobie sprawdzimy, sprawdźmy tutaj to dno. Może jakieś ciekawostki będą, byle nie rekin. Gdzieś tu pewnie jakieś znajdźki są, tylko że ja ślepy jestem i nie widzę. W ogóle jakieś widzicie jakieś znajdźki, które pominąłem, to zawsze dajcie mi gdzieś tam jakby minutę, w komentarzu wpiszcie minutę, gdzie coś przegapiłem, ja wtedy sobie ponownie rozegram level i sobie te wszystkie znajdźki poznajduję. No oczywiście nie przepuszczę tutaj i będę chciał mieć platynę w tej grze, tak więc znajdźki pewnie będą obowiązkowe. Jakby inaczej.
No ja mam jakieś dziwne wrażenie, że krążę ciągle wokoło tutaj i raczej nic z tego nie wyniknie. Chociaż czekajcie. Jeszcze coś tutaj było, ale nie, nie ma, no dobra. To co? No lecimy na wierzch, co? Nie będę już przedłużał. Chyba że ewentualnie jeszcze na dole coś znajdę. To też jest całkiem możliwe. Hmm. Ja bym w takim miejscu znajdźkę ukrył. Ale twórcy jednak są innego zdania. Dobra, to płyniemy na górę. Przyczepimy się gdzieś tutaj. Byle to tylko nam kurde tutaj nie szczeliło. Dobra.
Dobra jestem. Wyciągnijcie mnie stąd.
Jasne. Robi się. Mm, mm, mm. Patrz na to cacko. Jak się czujesz?
O, znacznie lepiej niż w tej rzece. Będę cuchnął rybą przez tydzień.
Ha, dobra, idziemy do ciebie, czekaj.
Czekam. Co tam, chłopaki?
Nie wiem, czy wy też tak macie jak ja, ale ja już chyba troszkę przesadzam, zachwycając się tymi widokami z każdej możliwej strony. Dobra. I troszkę byłem nastawiony pesymistycznie, nie? Do tego, do tej całej akcji, a widzicie, udało się wszystko, bez problemu.
Dobrze, że jesteś, Drake.
Ach, ja też się cieszę.
Zrzuć mi butlę.
Robi się...
Dzięki. Wow, lekka ta butla.
No wiesz, żebyś miał mniej dźwigania.
Hej, ile to jeszcze potrwa?
Dopiero wyjęliśmy sprzęt z wody. Dajcie nam jeszcze godzinę.
Pośpieszcie się tam! Czekamy przez was z dostawą!
Robi się!
Kurde, wszyscy zdenerwowani. Spoko. Damy radę, trzeba to wszystko porobić. Dosyć tutaj kolesie sprężyli się z tymi skrzyniami, no dobra. A my co możemy ciekawego tutaj zrobić, powiedzcie mi? No, może z nimi pogadamy.
Załatwione. Nie cierpię tej papierologii. Dokończymy to później. Mój bohater! <laughs> Chodź, pokaż, co wyłowiłeś. Ej, może następnym razem dasz komuś innemu się wykazać. Może byś odpoczął.
Nie, nie, dzięki. Wolę nurkować niż siedzieć za biurkiem.
Okej. Tak czy owak, na następną fuchę trochę sobie poczekamy.
Co ty mówisz, a co z czwartkiem?
Mm-mm.
No nie, no proszę cię.
Przebili naszą ofertę.
Chyba sobie żartujesz.
Konkurencja nie śpi.
Uwaga, co tam będzie ciekawego?
Dobra, co my tu mamy?
No pokażcie.
Poczynisz honory?
No daj, daj, daj. <laughs> Ciekawość mnie zżera.
Tak, jasne. Dzięki. Wow. Patrz na to. Miedziane skarby. <laughs>
E, zdziwiłbyś się, ile to coś jest warte. Klient nieźle zapłaci za to zlecenie.
Nie lepiej byłoby to przetopić na miedziaki?
Chodź, idziemy to opić. Stawiam pierwszy.
Picie razem z wami? <laughs> O nie, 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 nie ma mowy. Życie mi miłe. Jeśli nie masz nic przeciwko, uzupełnię dokumentację i pojadę do domu. Innym razem, co?
No dobra, jak tam chcesz. Ej, dobra robota.
Dzięki. Miedź.
Ej, ej, Nate, Nate, czekaj no.
Ej, co tu robisz?
E, mam dla ciebie prezent.
Prezent. A co to?
Nowe informacje o tym wraku, wiesz, u wybrzeży Malezji.
<laughs> O nie.
A, statek jest cały.
A?
Można zgarnąć ładunek.
Faktycznie uparta z siebie bestia.
I? Przyszła kasa na sprzęt, wszystko jest gotowe. Z wyjątkiem mojego asa. Jedynego, któremu powierzę tę robotę, ale on ma cykora.
A od początku byłem na nie. A czy ten twój człowiek załatwił pozwolenia?
Nie no, nie ma szans. Nie załatwił ich, bo nikomu ich nie wydadzą.
No, oczywiście.
Ale Nate, to nawet lepiej, zrozum. Jak nie ma pozwoleń, to nie ma konkurencji. Ten statek już jest nasz.
Nie masz pozwolenia, nie jedziemy.
Nate, Zarobisz na emeryturę. Swoją i moją. Stary, nie wiem jak ty, ale ja nie chcę robić za złomiarza przez całe swoje życie. A ty?
Wolę to niż odsiadkę. A. Słuchaj, ja odpadam. Co i tobie radzę.
Okej, weź to ze sobą. Proszę cię, dobra?
Nie zamierzam zmieniać zdania.
Prześpisz się z tym jeszcze, prawda?
Pozdrów Karle i dzieciaki, okej?
Tak. Bez ciśnienia, Nate. Ale przemyśl to.
Jak myślicie, da się przekonać? <laughs> Bo ja myślę, że tak. A, jak już przegląda.
Postarałeś się z tym Jameson, jakby nie patrzył.
Dobra, sprawdźmy sobie to. Ja tam na takich mapach się nie znam za bardzo, niemniej jednak... Może jakieś pomysły nam tutaj, swoje, nie wiem, spostrzeżenia Nate tutaj przedstawi.
Obszar poszukiwań zawężony. O, to by było znalezisko. Skurkowaniec. Nie, nie, nie ma mowy. Wy też idziecie do szuflady.
Słuchajcie, to by było na tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek. Chciałbym, żeby mniej więcej odcinki trwały tyle, ile trwają dane rozdziały. No być może sobie to jeszcze zerkniemy na te notatki, które tutaj widzicie w tym pomieszczeniu i właśnie sobie wtedy skończymy odcinek. Bo mówię, chciałbym, żeby tutaj te odcinki były co rozdział. Myślę, że tak będzie dosyć fajnie. Zerknijmy jeszcze tutaj.
Hiszpański dublon z niemieckiego ubota w samym sercu dżungli. Kto by się spodziewał?
Pamiętacie? A ten U-Boot to był w pierwszej, e, w pierwszej części Uncharted. Pokazywałem wam w sumie na swoim kanale dwa razy Uncharted jeden. Raz ze swoimi napisami, potem z dubbingiem w wersji remasterowanej.
Parę lat temu poznałem twojego tatę.
Kurde, fajnie jak sobie te pamiątki pooglądać, poprzypominać sobie fajne stare czasy. Ale mam nadzieję, że w aktualnych czasach, w których Nate żyje, też będziemy trafiali na jakieś fajne przygody i to jeszcze ciekawsze niż te, które widzieliśmy w pierwszej, drugiej, trzeciej, trzeciej części.
Sir Francis Drake dostał kulkę za Sully'ego.
No, wtedy też, kurde, myśleliśmy, że Sully zginął, postrzelony. A tutaj taka głupia, kurde, książeczka, taki notatnik uratował mu życie. Też szczęściarz.
Piękni i młodzi.
No, a to też z pierwszej części Uncharted.
No okej, dobra. Odłóżmy to. I co tu jeszcze mamy ciekawego? Coś tutaj jeszcze jest.
Szambala. Tęsknię za tobą.
O, przybliżmy sobie, odwróćmy. Okej. Co tu jeszcze możemy sobie przejrzeć, powiedzcie mi. Tu coś mamy.
Sir Francis i jego zagadki.
Możemy sobie to wszystko poglądać w nowej, zdecydowanie lepszej jakości. Jestem ciekaw w ogóle, czy jak pojawi się nowe PlayStation cztery, a prawdopodobnie się pojawi, to czy gdzieś tam podciągną tą grę do sześćdziesięciu klatek po jakichś update'ach, patchach.
No, to była szalona jazda.
Czekajcie, to jeszcze mogłem sobie zdjęcie obejrzeć, więc sobie to zrobimy.
Mm, w innym życiu Chloe.
Same pamiątki.
A styl trochę mi się zmienił.
No zestarzałeś się, kurde, Nate. Zestarzałeś się, ale jeszcze, jeszcze dajesz radę. <laughs> Jeszcze nie mieliśmy okazji w sumie sprawdzić na dobrą sprawę twoich tutaj umiejętności w tym wieku. No ale te bójki w więzieniu pokazały, że jeszcze tam krzepę masz.
<laughs> Tak.
<laughs> A, jeszcze potwierdził.
Idą tu, ukryć się. Otoczyli mnie.
Seriously? <laughs> Tego się nie spodziewałem. Ja nie wiem, do kogo mam strzelać.
No, w porządku.
Sprawdzamy sobie, jak wygląda fizyka przedmiotów.
Wracam do gry. Nie, nie, nie mam amunicji.
<laughs> No i koniec, deadnąłbym w takiej sytuacji. Niestety nie ma, nie ma amunicji, nie ma jakichś kolejnych broni.
Tak, już idę.
Ale fajna taka ciekawostka.
Taka odskocznia, nie? Widzicie, taka odskocznia totalna od spiny, od stresu. Fajna sprawa, tylko nie wiem, jak tą broń teraz w ogóle pozbyć się jej. <laughs> Tak więc dobra, słuchajcie, tym optymistycznym akcentem ee, skończę dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobało. Odcinek troszkę krótszy niż te pozostałe, ale tak jak wam mówiłem, chciałbym, aby co odcinek e, ogrywać jeden rozdział a właśnie z tejże gierki. Mam nadzieję, że będą zarówno dłuższe, jak i tutaj takiej średniej długości właśnie te rozdziały. Tak więc słuchajcie, to by było tyle na dzisiaj. Jeśli wam się podobało, zostawcie koniecznie łapkę w górę i czekajcie na kolejne moje materiały na kanale. Cześć!